Witajcie drodzy widzowie.
Witajcie wszyscy.
E, dzisiaj już finał Dni Kobiet, które gramy w Park Hotelu.
Dokładnie.
Dziewczyny już się schodzą. Mamy kilka niewygodnych pytań. Zobaczymy, co tam powiedzą. E, Moi drodzy, jesteśmy przy tym oto e, shot boxie, Snapshot Box, a z nami jest administrator tej <laughs> budki, czyli Artur Ciachowski. Teraz e, póki jest wolny, to jeszcze pokażemy, co tam się na tym wyświetla, albo damy przebitki, bo tu mamy lustrzane odbicie, ale ogólnie można to spersonalizować, tak?
Możecie zobaczyć. Dokładnie.
Tak jest, tak jest, tak.
Jak to wygląda?
Będzie, będzie personalizacja, y, będzie jeden napis wiodący, który rzeczywiście będzie trochę na stałe, ale to o tym y, zobaczycie na naszym Instagramie snap kropka shotbox.
Ja mam jeszcze do Ciebie pytanie w sumie, Artur, a jeśli chodzi o cenę, czy yy, podajesz cenę, czy trzeba napisać do Ciebie na priv?
Wiadomo, że zawsze warto napisać na priv, natomiast w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku to będzie tysiąc złotych za całą imprezę i wyjątkowością tego boksa na tle innych zwykłych fotobudek jest to, że przede wszystkim jest on z wami przez całą imprezę. snap kropka shotbox i oczywiście fotografia kropka Artur Ciechowski. Do zobaczenia.
W dzisiejszym Dniu Kobiet będziemy pytać kobiety o różne ciekawe, myślę, pytania.
O, mamy pierwszą ankietowaną.
Mamy pierwszą kandydatkę.
Jak masz na imię?
Paulina.
Ogólnie w sieci krąży taki mem, tak, że lepszy byłby kebab niż bukiet róż. Co byś wybrała?
No kebab, oczywiście, że kebaba, oczywiście.
<laughs> I od razu mi się to podoba.
A ty, Ula?
Ja fit to y, wiadomo, że kwiaty.
Czyli zjadłabyś
Kwiaty, okej.
Tak jest.
Ale kwiaty są niejadalne.
kwiaty, a Paulina kebab. A jak się ogólnie, jak się bawicie?
Kebaba. Super. Jesteśmy tu pierwszy raz i się bawimy super. I na pewno będziemy jeszcze w przyszłym roku.
No i super, elegancko. Yy, fajnie.
Buziaczki. Pozdrawiamy.
Dzięki wielkie.
Super impreza, zapraszamy za rok. Super impreza.
Tak jest.
Kwiaty czy kebab?
Nie no,
Kwiaty.
Kwiaty, to są prawdziwe damy.
kwiaty. Zdecydowanie.
Zdecydowanie
Kwiaty.
Okej, dziękuję ślicznie.
Drodzy Państwo, udało nam się panią Kamilę ustrzelić, kierowniczkę tego zamieszania. I pytanie odnośnie wina. Wino czerwone, wytrawne czy słodkie?
Wyłącznie wytrawne. I czerwone.
No i mamy konkretną odpowiedź, bo dziewczyny tutaj się wymigiwały, a tutaj dziękujemy bardzo.
Pierwsza dzisiaj konkretna odpowiedź, jaka padła. O właśnie, takie szalone zdjęcia, żeby były. Co by pani zabrała na bezludną wyspę? Trzy rzeczy. Pierwsze, jakie przychodzą do głowy.
Trzy rzeczy. Książka, na pewno książka, bardzo lubię czytać.
Okej.
E, druga rzecz, co bym zabrała, to e, nie wiem.
Trzy książki.
Trzy książki, tak, trzy książki, bo ja uwielbiam czytać i to wszystko.
Okej, dziękuję ślicznie. Okej, dziękuję bardzo.
Pytanie yy, takie, czy wam się to nie nudzi, bo przychodzicie od paru lat już tutaj do nas.
Czy nam się nie nudzi?
Czy wam się nie nudzi?
Jak jest D J Simon, to nam się nigdy nie znudzi. <laughs>
O właśnie, i takiej odpowiedzi oczekiwałem. Nie mam więcej pytań. Dobrej nocy. <laughs> Tylko jedna sprawa.
Da.
E, Jesteście już któryś raz na imprezie i pytanie, czy wam się nie nudzi to <laughs> przychodzenie do nas?
Wiesz co, powoli nam się nudzi, ale dopóki ty tu grasz, to może jeszcze kiedyś przyjdziemy.
Powoli wam się nudzi. <laughs> O kurczę. No i właśnie o to chciałem zapytać. Ciuch, ciuch. <laughs> Okej, ja tu skręcam. O, tak, jedziemy. <laughs> No i spakowani, moi drodzy, na scenie nie ma już nic.
Dokładnie, wszystko poszło.
Kuba z kamerą wśród kobiet. <laughs>
W końcu rozwialiśmy pytanie, co lepsze, kebab czy kwiaty, więc sprawdzajcie.
Tak, dwa chyba dwa do jednego wygrał kebab. <laughs> My się widzimy piątego i szóstego kwietnia w tym samym miejscu, także do zobaczenia. Cześć. No i mały prank na Kubie. Kuba?
Co tam? Taka to właśnie z nim praca. Dawaj to!